Війна в Україні вона сталася, сталася надзвичайно, то була несподіванка для нас всіх. І коли я побачила, що по моєму місту б'ють ракети, я одразу задзвонила до моєї мами. І коли я подзвонила, вона... Powiedziała, że Liza, my zbieramy rzeczy, ja teraz ja nie mogę mówić. Przepraszam. I ja rozumiem, że oni zbierają rzeczy. Ja siedzę w, w innej krainie w ogóle. Ja nie wiem, co się dzieje. Nasze serca i myśli są z mieszkańcami Ukrainy. Wiele tutaj kobiet wraz ze swoimi dziećmi szukali pomocy, więc chcieliśmy również podejmować tutaj działania, które B będą budować świadomość wobec tego problemu i realnie pomagać tym, którzy właśnie teraz tego potrzebują. Podejmowaliśmy różne działania, zarówno na poziomie organizacji, jak również inicjatywy były tutaj podejmowane przez naszych pracowników i nasze konsultantki. E, moja mama, kiedy wyjechała już do mnie, już e, przeszło może dni e, tak pięć, ona zapłakała. Просто Слава Богу, що зараз всі е, знаходяться в, в безпеці. Е, моя праця в компанії Avon почалася з місяця січень е, 22-го року. Е, це ж, звісно, змінило моє життя, ну, бо я е, не мала ту так, е, скажімо, скажімо так, більш-менш друзів. То, що я можу сказати, з боку того, що я зараз знаходжуся в Польщі і як тут е, люди реагують, я, я була шокована тим. Наскільки люди були відкриті, давали свої домівки, давали їжу, були, е, стояли на. Na kordonach i prosto co w, w nich jest, z dobrym poczuciem, z poczuciem togoś, siłonych chcą do pomogli. A jeśli chodzi o fundusze, to z Fundacji EIWON przeznaczyliśmy w tym roku na rzecz Czerwonego Krzyża 200 tysięcy dolarów właśnie na cele wsparcia mieszkańców Ukrainy. Chcemy budować lepszy świat dla nas wszystkich, a to właśnie oznacza pomaganie tym, którzy tego najbardziej potrzebują.